Terminal płatniczy bez kasy fiskalnej? Czy to w ogóle możliwe? To pytanie zadaje sobie naprawdę wielu polskich przedsiębiorców. W tym materiale sprawdzimy, kiedy takie rozwiązanie jest w stu procentach legalne. No to co, zaczynajmy?
No właśnie, to jest chyba kluczowe pytanie, prawda? Wiele osób, które prowadzą własną działalność, zastanawia się, czy instalując terminal, automatycznie zobowiązuje się do posiadania kasy fiskalnej. Zobaczmy, jak to wygląda w świetle przepisów.
I od razu prosta odpowiedź. Tak, jest to możliwe. Ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. W tym przypadku kluczowe są konkretne warunki, które trzeba spełnić. Przeanalizujmy je sobie krok po kroku, żeby wszystko było jasne i, co najważniejsze, w pełni legalne. Zanim przejdziemy do konkretnych warunków, musimy sobie wyjaśnić jedną absolutnie podstawową rzecz. To jest naprawdę kluczowe, żeby rozróżnić te dwa urządzenia, bo, uwaga, one pełnią zupełnie inne funkcje.
I tu właśnie widać tę fundamentalną różnicę. Terminal, cóż, to po prostu narzędzie do przyjmowania pieniędzy od klienta. Tyle. Z kolei kasa fiskalna to urządzenie do komunikacji z urzędem skarbowym, które służy do ewidencji podatkowej. To są dwa zupełnie niezależne światy i posiadanie jednego wcale nie wymusza posiadania drugiego.
No dobrze, skoro już wiemy, że terminal i kasa to nie jest to samo, to przejdźmy do sedna. W jakich konkretnie sytuacjach można legalnie prowadzić sprzedaż, mając tylko terminal płatniczy?
Oto liczba, którą chyba każdy przedsiębiorca kojarzy. dwadzieścia tysięcy złotych. To roczny limit obrotu ze sprzedaży dla osób fizycznych i rolników ryczałtowych. Jeśli obroty nie przekraczają tej kwoty, otwiera się droga do zwolnienia z obowiązku posiadania kasy. Ale, co ważne, to nie jest jedyna możliwość.
Mamy tu w zasadzie cztery główne ścieżki. Oprócz wspomnianego limitu obrotów, kasa nie jest potrzebna, gdy cała sprzedaż jest kierowana wyłącznie do innych firm. Co więcej, niektóre rodzaje usług, na przykład finansowe czy edukacyjne, są z tego obowiązku zwolnione z góry, niezależnie od obrotu. Trzeba więc dokładnie sprawdzić, czy prowadzona działalność łapie się do którejś z tych kategorii. Okej, ale dlaczego tak bardzo podkreślamy, żeby dobrze zrozumieć te zasady? Bo pomyłka w tej materii może być, no cóż, bardzo kosztowna. Zobaczmy teraz, jakie ryzyko wiąże się z nieprzestrzeganiem przepisów.
To jest pytanie, które naprawdę warto sobie zadać, jeśli rozważa się rezygnację z kasy. Konsekwencje nie są błahe i, co gorsza, nie ograniczają się do jednej kary finansowej.
trzydzieści tysięcy złotych. Tak, to nie pomyłka. To jest maksymalna wysokość grzywny, jaką Urząd Skarbowy może nałożyć za samo niezarejestrowanie kasy fiskalnej na czas. To chyba wystarczająco mocny argument, żeby dokładnie sprawdzić swoje obowiązki.
A to niestety jeszcze nie wszystko. Dochodzi do tego konieczność zapłaty zaległego podatku razem z odsetkami, ryzyko postępowania karno-skarbowego, a także przepada ulga na zakup kasy. No i na koniec coś, o czym często się zapomina, utrata zaufania klientów, którzy mogą po prostu uznać firmę za niewiarygodną. Skoro znamy już ryzyko, to zobaczmy, jak działać poprawnie, jeśli faktycznie można być zwolnionym z posiadania kasy. Jak w takiej sytuacji dokumentować przychody, żeby wszystko było w porządku?
Rozwiązaniem jest tak zwana ewidencja sprzedaży bezrachunkowej. I spokojnie, to nie jest tak skomplikowane, jak brzmi. Mówimy tu o czterech prostych krokach. Taka ewidencja to może być nawet zwykły zeszyt. Ważne, żeby zapisywać numer wpisu, datę, kwotę i krótki opis. Na koniec dnia wystarczy wszystko zsumować i zaksięgować. A dla płatników V A T dochodzi jeszcze jeden mały krok związany z plikiem J P K, czyli comiesięcznym raportem dla urzędu.
Dobrze. Na koniec naszego omówienia zerknijmy jeszcze, na jakich przepisach opiera się cała ta wiedza i odpowiedzmy na kilka pytań, które pojawiają się najczęściej. Wszystko to, o czym sobie dzisiaj mówimy, opiera się tak naprawdę na trzech aktach prawnych. Ustawa Prawo Przedsiębiorców nakłada obowiązek udostępnienia płatności bezgotówkowych. Jednak dla nas najważniejsze jest rozporządzenie ministra finansów, bo to ono szczegółowo określa zwolnienia z kasy. A wszystko to uzupełnia oczywiście ustawa o V A T.
To jest bardzo, bardzo częsta wątpliwość. Skoro kasę fiskalną trzeba zgłaszać, to może z terminalem jest podobnie?
Odpowiedź jest krótka i jednoznaczna. Nie. Absolutnie nie ma takiego obowiązku. Urzędu Skarbowego nie interesuje, czy ktoś posiada terminal płatniczy. To jest po prostu narzędzie biznesowe.
Okej, a drugie częste pytanie. Co w sytuacji, gdy posiada się i kasę, i terminal? Czy te urządzenia muszą być ze sobą jakoś połączone, zintegrowane?
I tu ponownie odpowiedź brzmi nie. Przynajmniej na ten moment przepisy nie nakładają takiego obowiązku. Warto jednak trzymać rękę na pulsie, bo jak wiemy, prawo podatkowe potrafi być bardzo dynamiczne.
I na koniec pytanie, które każdy, kto prowadzi działalność, powinien sobie zadać. Po tym wszystkim, co sobie powiedzieliśmy, kluczową kwestią jest analiza własnego biznesu. Czy spełnia on warunki do zwolnienia z kasy fiskalnej? Warto to bardzo dokładnie sprawdzić, żeby prowadzić firmę spokojnie i w zgodzie z prawem. Dziękuję za uwagę.